Okej, no tak się właśnie dzieje.
No, jako że kapitan stoi, to muszę ich ćwiczyć.
W tym czasie Izaak trafia do Jerpena. Jerpen sobie siedzi sam w gabinecie, jego kolega po fachu jest teraz w drugim garnizonie, więc jest panem na włościach, tak?
Tak,
Mhm.
właśnie sobie po prostu przygotowuję.
Włazi ci jakiś typ w ogóle, ten opatulony, co to za w ogóle zwyczaje w tej armii, że oni nie pukają?
Wyjdź i jeszcze raz wejdź! Tylko tym razem pukaj.
Hmm. Też bardzo się cieszę, że ciebie widzę, Jerpenie.
Słyszałeś, co powiedzi... Cześć!
Odpatulam się.
<laughs> Witaj, Izaku. Przepraszam cię najmocniej, ale...
Tak, tak, rozumiem. Podejrzewam, że wojsko ma swoisty system komunikowania się między sobą.
Z placu nadal słychać gromkie przekleństwa.
Tak. Tak. Mamy specjalną mowę, żeby każdy mógł dobrze zrozumieć, o co chodzi.
Tak, tak. I z całą pewnością usłyszeć.
Oj, tak, to... No, ale... Siadaj sobie, spirytusy ci nalać.
Podziękuję, jestem tutaj, można by to tak ująć. Czynię przysługę Reinhardowi, bo on sam jest zajęty tropieniem pewnej bardzo ciekawej sprawy i chcielibyśmy się ciebie zapytać, czy nie masz przypadkiem dostępu albo nawet w posiadaniu nie jesteś jakichś bardzo silnych środków nasennych albo nasennych bardziej.
Nasennych bardziej, powiadasz.
Takie, żeby zażyć i się nie obudzić.
A co, konia chcecie uśpić?
A, no, można tak powiedzieć. Bardzo, bardzo agresywnego konia, wiesz, takiego, którego już się nie da oswoić.
Aha. Odnośnie tych leczenia bardziej, to muszę cię usypiać bardziej, muszę cię zasmucić, bo ja jestem przede wszystkim od ratowania życia. I na tym się specjalizuję. Ale jakieś nasenne się znajdą. A ile tego potrzebujesz? W sumie potrzebujecie, bo tu widzę, że w jakąś spółkę weszliście.
Mm. O, tak jakoś wyszło. W każdym bądź razie ten koń brzmi całkiem dobrze.
Wiadro.
Nie mam pojęcia, jak będzie to wyglądało odnośnie odporności osoby, która pójdzie spać.
Mhm. Czyli człowieka chcecie uśpić, tak?
Mhm.
Dobrze, a jak długo chcecie go uśpić?
Tydzień.
Wystarczy, że zaśnie.
Wystarczy, że zaśnie. A, to nie będzie problemu. Siadaj tutaj, coś przygotuję dla ciebie. A tak w ogóle opowiadaj, co tam u ciebie? Dobrze cię karmią?
Tak, tak, to ma swoje zalety, pomimo tego, że jeżeli chodzi o własność prywatną, nie ma jej wcale.
Ach, jakąś dziewczynę poznałeś?
A prawdę mówiąc, nie ma na to za bardzo czasu. Przynieś to, zanieś tamto, zorganizuj obiad, pozamiataj, postój i spróbuj tym razem nie wysadzić tej świecy w powietrze.
I tak właśnie przygotowując leki nasenne dla Izaaka, tak zacząłem mruczyć sobie pod nosem, tak... Wybacz, no ale spedalić się idzie w tym waszym kolegium. Smutne to, smutne to.
Wzruszam ramionami. Życie. Przynajmniej nie przejmuje się podatkami.
O, no, to już jest jakiś plus. No i co? I kiedy zostaniesz mistrzem tego całego kolegium?
Jeszcze daleka, daleka droga i to o ile nie zdarzy się w jej trakcie jakieś potknięcie.
Mhm. A przewidujesz jakieś potknięcie?
Mam nadzieję, że ich nie będzie wcale ani na mojej ścieżce, ani na ścieżce Petera.
Petera? Petera, Petera. Nie kojarzę. Który to Peter?
Ten kapłan Mora.
Kapłan, który z nami tutaj przywędrował.
Aha, o nim mówisz.
Ty go rzadko spotykałeś. Oni mówią, że są znajomymi, ale dosyć rzadko się spotykali od jakiegoś czasu.
Ja zaraz wracam. No.
No, a cóż tam, Peter też do was zagląda? Że mówisz, że ścieżka kariery uzależniona jest od kolegium?
Nie, po prostu bardzo zaprzyjaźnił się z naszą biblioteką.
To ja musiałem częściej tam spotykać Petera. <laughs> Chyba że w jakiś sposób
Wiesz co, Petera poznałeś, teraz sobie przypominam. Przecież to Peter załatwiał ci tą książkę o anatomii.
Tak, tak. Tak, tak, dokładnie. Po prostu umknęło mi teraz. No i spoko. No, ale chodzi o to, że jeżeli sam nie miałem w końcu dostępu w jakiś sposób do biblioteki, to jednak chciałem nadal nawiązywać kontakt z Peterem.
No ja teraz sobie przypomniałem, że jednak miałeś dostęp. Kolegium Teologika po wniesieniu stosownej opłaty jest dostęp do ksiąg.
Mhm.
Czy moja gildia wnosi takie opłaty?
Jesteś żołnierzem, gildia nie wnosi opłat.
No ale jednocześnie...
Jedyna biblioteka dla żołnierzy nazywa się Zbrojownia.
<laughs> Magnus tam lubi przesiadywać.
Aha, dobra. No to w każdym bądź razie to później już uzgodnimy, dobra. No i tak przygotowuję tą miksturkę dla Izaaka.
Okej. Powiedz mi, jakie efekty chcesz uzyskać w tej miksturce?
Senność, tak żeby po prostu powaliła mężczyznę 90 kilo.
Mhm. Dobra, no to to jest kwestia dawki, tak? Ale chcesz, żeby uśpienie to było...
Rafał, a ja mam takie pytanie. On się zna na robieniu, na merdaniu tych proszków?
On się bardzo dobrze na tym zna.
Aha, dobra, okej.
No hej. Sekundkę, panowie i panie. Mhm. No to nie wiem.
Jak tam Izaku życie płynie? Nauczyłeś się czegoś już czarować?
O, to akurat nie należy do rzeczy, które chętnie się demonstruje. Poza tym nadal częściowo boję się iskra tu, iskra tam i nagle jest pożar.
No, wierz mi, ja nie chcę, żebyś mi nic demonstrował. Ja się po prostu pytam, czy nauczyłeś się tego.
Wydaje mi się, że to i owo zdołałem opanować przynajmniej częściowo.
Mhm. Czyli nadal w walce na ciebie nie można polegać?
O cóż, nigdy nie planowałem spędzenia życia na froncie.
Nie mówię o froncie. No, niebawem zrobię dla ciebie tę miksturkę.
A wy jak tam sobie radzicie? Wydaje mi się, że Magnus bawi się całkiem nieźle.
O, bawi się. Ten głupi kapitan ciągle po prostu wozi, no ale już jest o wiele lepiej. Po kątach wypowiada się całkiem zacnie o Magnusie, także... Ale w żywe oczy nigdy mu tego nie powiem. Nie, jest dobrze, dobrze. Ostatnio armatę wypróbowali, bo dostali nową, ludzką.
Och.
Chcieli sprawdzać, jak strzela. Trzech przyszło z ciężkimi ranami twarzy i tułowia, no ale inne armaty już były w miarę.
Jedna oderwana ręka, ale to nie problem.
Aha.
No wiesz, no jak to na froncie, nie? No cóż. Ktoś musi zginąć, żeby reszta wiedziała, o co chodzi. No, tak to bywa. No nawet tutaj jeszcze zobaczysz po prostu ślady z krwi. Trzeba było mu po prostu amputować rękę. No ale noga się uchowała, będzie dobrze.
<laughs> Będzie pracował jako kancelista.
Już można go śmiało nazwać weteranem. Przynajmniej.
Mhm. No cóż, urwane kończyny w bujnej wyobraźni Isaaca malują się dosyć ciekawiej. Chłopak zastanawia się, w co takiego się wpakował i dlaczego nie postanowił zostać do końca życia jakimś skrybą. To taki spokojny zawód.
Czekaj, jeszcze raz, Olek, ja nie zostałem skrybą?
Nie, dlaczego Isaac?
Nie, nie, sobie myślę.
Mhm.
A także wiesz, no spokojnie, spokojnie, bez jakiejś tam sensacji tutaj. O, ale powiem ci, a jak nam u ciebie z dostępem do książek, bo ja niestety...
Mogę, Jurga, coś swojego wrzucić?
No wrzuć!
No, to słyszycie właśnie, jak gromkim głosem Magnus każe jednemu z żołnierzy zrobić 20 okrążeń wokół placu na orzeźwienie, jak jest taki słabiutki.
O, słyszysz? I Magnus się nie nudzi.
Mhm. Tak, zdecydowanie.
Przyznam, że sierżant z niego zacny. Krzyczy, przeklina.
Jak trzeba. Nie, bo ogólnie Magnus jest spoko dla swoich ludzi i on rozumie ich. Wiadomo, ale jak kapitan stoi za plecami, to oni wiedzą, <laughs> że mają przejebane.
Powiem coś takiego off-top. Kuzyn był na 3-miesięcznym przeszkoleniu do wojska, bo tak właśnie jest, tak jak to kiedyś było.
Mhm.
No i podchodzi do swojego kaprala, czy jak to tam się nazywa. Dobry, mogę pójść po piłkę? Co powiedziałeś? Przepraszam, mogę zapierdalać po gałę? No. I on...
No to mniej więcej wiesz, Magnus jest spoko dla swoich ludzi, ale jak ma kapitana na karku, który sprawdza jego robotę, no to się kończy spoko. Wiesz, on rozumie, że oni pójdą się najebią do karczmy, to wiesz.
Bo tak. Ale chodzi o to, co meritum jest z tej opowiastki, że oni ich tam na tym 3-miesięcznym szkoleniu uczyli klnąć. Klnąć, wyzywać, bo tak to źle. Dobry żołnierz to ten, który po prostu jebie na lewo i prawo.
Okej, wróciłem. Tak, więc wracamy do mikstury naszego medyka.
A Rapo tutaj wtrącę, co już Jurdze mówiłem, na szybko, że Magnus jest ogólnie spoko dla swoich ludzi.
Aha.
Wiesz, on rozumie, to jest, wiesz, sierżant wyrozumiały, ale jak mu kapitan siedzi na karku, no to wiadomo.
Tak, słyszałem. Dobra, krasnoludzie. Jakie efekty poza tym, że chcesz, żeby ta osoba zasnęła?